Cześć, czuwaj. Nazywam się Karolina, a to jest kanał Skauting nie tylko dla chłopców. Skauting nie tylko dla chłopców jest moim autorskim projektem, który powstał, wydaje mi się, w wyniku mojej wewnętrznej potrzeby stworzenia miejsca dla harcerzy na YouTubie. Jest wiele kanałów, które oferują Wam jakieś harcerskie informacje, coś o harcerstwie, gdzie ludzie tłumaczą harcerstwo. Jednak chciałam stworzyć miejsce, w którym będzie wszystko, co uważam jest kwintesencją harcerstwa. Chciałabym, żeby ten kanał był wielką inspiracją i kopalnią pomysłów dla drużynowych, zastępowych, przybocznych, ale też dla Was harcerzy, żebyście się zainspirowali i działali, bo to jest w harcerstwie najważniejsze. Co będzie się pojawiać na kanale? Na chwilę obecną mam już bardzo dużo pomysłów, które podzieliłam sobie, słuchajcie, na trzy serie. I o tych seriach Wam teraz opowiem. Pierwsza seria jest to Harcerstwo od podstaw. Będzie to miejsce, w którym znajdziemy kompendium wiedzy harcerskiej. Znajdziemy tutaj wiedzę, uważam, podstawową, jak sama nazwa mówi, ale też będzie to, słuchajcie, wiedza, którą uważam, że każdy z Was, harcerzy, powinien posiadać. Więc jeżeli jesteście nawet, słuchajcie, w harcerstwie bardzo długo, warto zaglądać do tej serii, dlatego że wiecie, każda osoba, która przekazuje wiedzę, ma na to inny sposób, tę wiedzę trochę inaczej przekazuje, może dowiecie się czegoś nowego i błyśniecie na zbiórce, może coś wykorzystacie na swojej zbiórce, więc wydaje mi się, że mimo że w harcerstwie jesteście już długo, warto zaglądać do tej serii i znaleźć może coś ciekawego i coś, co Was zainspiruje. Druga seria jest to kurs nie tylko dla zastępowych. Chciałabym dzielić się swoją wiedzą i swoim doświadczeniem, którego już wydaje mi się mam dość sporo, dlatego że jako kadra, czyli prowadząc zastęp, prowadząc zbiórki, działam już 6 lat. Wydaje mi się, że jest to całkiem sporo i mogę podzielić się jakimś swoim doświadczeniem i opowiedzieć Wam o tym, jak na przykład rozpisać konspekt, pisać plan pracy, jakie cechy posiada dobry zastępowy i generalnie o tym, jak w to wszystko wejść i jak się w tym wszystkim połapać. I trzecia seria jest to seria filmów dla instruktorów, ale właśnie nie tylko dla instruktorów, dla zastępowych, przybocznych, drużynowych. Jest to kącik instruktorski. Tutaj będę chciała dzielić się swoimi jakimiś doświadczeniami, będę chciała tutaj opowiadać o sytuacjach, które mi się przydarzyły, żebyście Wy też nie popełniali moich błędów, albo tutaj też będą, słuchajcie, moje jakieś przemyślenia na temat harcerstwa, na temat tego, jak to wszystko działa, czyli to będzie taki bardzo rozgadany cykl filmów. Mam nadzieję, że Wam również przypadnie do gustu moje gadanie, bo <laughs> ja naprawdę bardzo lubię dużo mówić. Mam nadzieję, że te filmy nie będą trwały godzinami. Słuchajcie, na chwilę obecną to tyle. Jeżeli macie jakieś propozycje filmów, bądź macie do mnie jakieś zapytania, bądź cokolwiek chcielibyście się ode mnie dowiedzieć, piszcie w komentarzach, bądź piszcie na maila podanego w opisie pod tym filmem. Jest to oczywiście film, pilot.
w którym chcę zachęcić Was do subskrybowania, więc subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Czuwaj!